Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony ja, Monster, a w dzisiejszym odcinku gramy w Brawl Stars, ale proszę was, nie hejtujcie mnie od Brawl Stars Kidów, bo ja tego nie lubię i znowu przestanę nagrywać pewnie. Tylko jeszcze tu przyciszę, bo pewnie będzie za głośno. I jak zwykle internet. O, nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę, subika, dzwoneczki, wtedy będziecie na bieżąco z moim kanałem. A pamiętajcie, że od marca i maja zaczynają się dymy! Takie dymy będą na moim kanale, że uch, musicie być. I widzimy się już, jak mi się ten Brawl Stars włączy. O, właśnie się włączył. Nawet nie musiałem. Dobra. Ech. Wiem, że to nie jest Pet Simulator, ale w dzisiejszym odcinku do wygrania w sumie tak. Wiem, że to nie jest Pet Simulator, ale w dzisiejszym odcinku możecie ode mnie wygrać yy, jak to? Yy, Ostry Axolotl. Tylko musicie zostawić subika, łapeczkę w górę i napisać mi w komentarzu, jak będą odblokowane, że zostawiliście to wszystko i wtedy będziecie mogli wziąć udział w konkursie. Zachęcam, bo dwa tryliony nie pójdą na marne. W sumie to dwa tryliony i pięćdziesiąt dwa. Wam powiem, jakie są enchanty. Strength jeden i Coins dwa. Trochę gówniane, to wiem, ale mam nadzieję, że będziecie go nosić. Nie palcie go na jednym, bo no mi na farcie tylko siadła, siadł M, M sześć proto, M dwa prototype na farcie mi siadła i on jest moim najsłabszym petem. Jak będziecie chcieli, to do indeksu mogę dać, tylko pamiętajcie, jak mnie oskamujecie, to kłamstwo ma krótkie nogi i bym nie proponował. Bo jak was zgłoszę na u tego, u Prestona, to będzie problem. <coughs> O Jezu, przepraszam, bo coś przeziębiony jestem. I przepraszam, że jednak te trzy filmy nie wleciały, no ale y, Q and A wleciał z Łotysiakiem i właśnie byłem długo u Łotysiaka. I to jest mój dzisiejszy trzeci film. Nie miałem pomysłu, więc nagrywam taki luźny odcinek. No, no wybaczcie mi, że gram w Brawl Stars, no ale naprawdę. Nie mam co dla was nagrać. Chcę, żeby ten kanał był fajny, żeby dało się nagrywać, żeby co, żebyście mieli w ogóle co oglądać. Wiem, że większość z was pewnie nie będzie to obchodzić i będziecie pomijać ten filmik, ale no będzie mi przykro, bo kurde, ja nie lubię być hejtowany, jest mi wtedy smutno i lipka jest.
Jak będziecie chcieli, to mi napiszcie w komentarzach albo na, na I G, że, że chcecie, żebym was dodał. Bo w Pet Simulator dodaję za zostawienie suba, łapki w górę pod jakimś tam filmem, zaobserwowanie mnie na Instagramie i wtedy dodaję was do znajomych w tym, w Robloxie. No. A tutaj dodam was po prostu, jak będziecie chcieli. O Jezu. Przepraszam was, że jak się ekran tak ściemnia yy, przez ten, no to przepraszam was, ale mi się telefon ładuje. Widzicie, jakie poświęcenia? sześć procent, no, poświęcenia dla was. Kurde, nie wiem, czy Lolą nie grać. Dobra, to. Hejte, hejte. <clears throat> W ogóle na czterdzieści subów. Nie, na pięćdziesiąt subów na Dawid Podłoga Master miałem nagrywać piosenkę, y, gdzie ten mityk nie ma, nie ma go, ale jednak nie nagram, bo już trafiłem i to sporo mityków. Chyba że dobijecie, nie wiem, ze sto subów, to wtedy będą piosenki. Pamiętajcie, że na każdy ten będzie Q and A i piosenka, więc na sto subów, sto subów będzie, nie, na dziesięć subów zróbmy, że będzie kolejne Q and A. Na pięćdziesiąt subów będzie Q and A i piosenka, na sto subów to samo i tak dalej, i tak dalej. I potem już ciągle o sto więcej. Nie, potem już będzie tysiąc, potem dziesięć tysięcy, potem sto tysięcy i tak dalej, i tak dalej. Oj, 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 ale petarda weszła. No, niedużo. <laughs> W sensie ode mnie to ja sam to zniszczyłem. Powiedzcie, czy mam fajne emotki w komentarzu. Długo je się mega zbierało. Chyba że wy nie tryhardzicie tak jak ja, no to pewnie, że dla was to, to, wy, wy to byście dłużej zbierali, tylko że ja w to tak tryhardzę, że w sensie teraz totalnie przestałem grać, nie? Bo teraz YouTube i T P, te sprawy takie fajne. A dla was teraz się poświęcam, nagrywam dla was, gram z innymi z Five Teamu. A wy nie szanujecie mnie. Nie zostawicie tej łapeczki w górę. Nie zostawicie tego subika z dzwoneczkiem. O naprawdę, zostawcie, bo mi będzie smutno. Bo już od marca i od maja właśnie zaczynają się mega dymy na moim kanale, więc naprawdę proponowałbym być na bieżąco, bo wtedy będą filmy, będą filmy wlatywać dwa, w, w jeden dzień będą wlatywać dwa filmy. Jeden pewnie o jakiejś dwunastej, a następny tak koło wieczora, tak o osiemnastej.
A więc naprawdę bądźcie na bieżąco, bo się opłaca. Będą takie dymy, jeszcze raz wam powtarzam, że naprawdę się opłaca. Zostaw mnie, bu! Bu! O nie! Szybko! Szybko! Bum! Bum! Jest! Rozwaliliśmy. Daliśmy radę. Trzy sekundy do końca. No. Weźmiemy sobie teraz nagrodę. I piszcie mi w komentarzu albo na I G. O kurde, ale na, mi się trafił skład. Piszcie na I G albo w komentarzu, czy chcecie y, odcinki z y, innymi osobami z Five Teamów. Zoom. Przepraszam. Dobra, let's go. Dostał. Dobra, ładnie, pięknie. Świetnie. Jakbyście nie wiedzieli, jakie dymy, to sprawdźcie sobie mój pierwszy filmik na kanale, to będziecie wiedzieć. Opyla się naprawdę subskrybować. W sensie po prostu możecie dać dzwoneczek, ale chyba nie wiem, czy się tak da. Bo naprawdę, chyba żebyście nie, chyba żebyście zostawili, a potem najwyżej byście mi go zabrali. Bo to już od was zależy, co nie? Dobra, let's go. Carbonara. O kurde, on mnie skarbonował. O, dzięki. Idź. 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 Edgarek, ty mnie wkurzasz. Napiszcie w komentarzach. <laughs> Jezu, jak ja was męczę. Yy, to albo, na, albo w komentarzach, albo na Instagramie napiszcie, czy was Edgar też denerwuje. A właśnie, i zapomniałem, yy, jak chcecie właśnie wziąć udział w konkursie na tego peta, to napiszcie po prostu biorę udział, nie? Jak, jak zawsze. O, fajnie. To co? Kończymy już. No, chyba wychodzi na to, że tak.
Chyba już kończymy. Dobra, czego się nie robi dla widzów. Zagram jeszcze rundkę. Jak mam pamięć, to jeszcze rundkę zagram. Sorry, że takie długie, długi ten filmik, ale mam nadzieję, że wam się nie znudzi. Już jest dziesięć minut. Dostał. Giń. Kurka koło biurka. Dobrze. Dobra, dobrych mamy zawodników. Mamy bardzo mocnego bombiarza, kurde, czyli mnie. Yy, mamy takiego trującego, bardzo fajnego kruczka, yy, który jest takim mocnym, yy, mocnym, mocnym na ataku. Mamy, jeszcze mamy Poco, który nas leczy, więc naprawdę pokczam skład. Lepiej by było, jakby zamiast tego kruka był Leon albo, albo Meg, bo oni też są spoko. Oj, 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 ale Artur. <laughs> Zium. Zium. No i leżę. Proszę, proszę zgiń. Proszę zgiń. Zgiń. No nie, kruk zginął. Nie wierzę. Dobrze, Poco. Uciekaj, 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 uciekaj. Jestem tu, jestem tu. Nie wiem, czemu ja mówię do nich, skoro <laughs> i oni ze mną nie gadają. Przepraszam was za to, ale ja tak często dość się zachowuję. Siema, Beż. Siema, Beż. Dobra, wygranko. Kurde, nie wiem, czy jeszcze jedną nie, na, nie, nie zagrać. Dobra. Zagram dla was jeszcze jedną, żeby wbić misję i coś tam wam chyba otworzyć. Nie wiem, ale jak naprawdę, ojejciu, ale jak nie będzie nic do otworzenia, to będzie mi smutno, nie? Nawet nie sprawdzałem. Cium. Dostał? Nope. Dobra, mam, ma, mamy szansę, mamy szansę. Tylko ten Dynamike, jak on mnie wnerwia. Już nawet chyba gorzej niż Edgar. Carboniara. Czy ty możesz, Byron?
No i leżę. Eee, no ten Dynamike jest przechlapany. Nie, no nie mamy szans. W sensie, mamy, ale małe. Ojejciu, ale petardunia dostałem. No i co mnie lejesz? Kid, kurde, się znalazł. Zium. Co go lejesz? Zium. Na serio? Proszę. No nie! Obyśmy tego nie przegrali. Proszę, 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 proszę. Help me! No Jezu, oni się nimi zajmują, a mnie to każdy ma w dupie. No bra brawo, brawo. No po prostu brawo. Dawajcie tego buza. Burz do lawy. Jak lubisz tak lawę, to idź do lawy. Kurka, koło biurka. Dobra, mamy szansę jeszcze? Proszę. Nie, kurde. Ojej, i wbiłem. No nie wbiłem. A właśnie, zobaczę. Dobra. Jeszcze rundkę. Wa- wiem, że was to zanudza, ale kurde, chcę wam otworzyć tego big, bo- big boxa. I y, słuchajcie, y, na sto procent będzie czwórka. Możecie mi nie wierzyć, ale naprawdę na sto procent będzie czwórka, bo ym, mam na jedenastym levelu Amber i właśnie są tam takie niebieskie punkty mocy. Nie wiem, czy o tym wiedzieliście. Ja też na początku nie wiedziałem i są właśnie takie niebieskie punkty mocy. I one się zaliczają jako, no nie wiem, na przykład jak mają wam wypaść gems, to się zaliczają tak samo, tylko że w punktach na przykład mocy albo coś w tym stylu, nie? Ojejciu! Ojejciu! W ogóle nie wiem, czy wiedzieliście, ale Poko sam siebie wyzywa, bo mówi Poko Kosroko. Bo, bo tak zacząłem bez zastanawiania się trochę, ale boję się o to, że mi nagrywanie się samo wyłączy. Więc jak wyłączę, będzie bez pożegnania, bez, otw- bez otworzenia tego, to bardzo was przepraszam, ale nie, ja sam nawet nie wiedziałem o tym, że ja mam tak dużo pamięci. Kurde, już piętnaście minut trwa ten odcinek. A nie wiem, ile rundek dopiero zagram. Uciekaj, Daryl! Gratuluję. Dobra, przegrana. Który to ma?
Let's go. Dobra. Tego kolta rozwalić tylko, który jest na środku, tak? To dobrze, dobrze. Proszę tutaj nie krzyczeć na mnie. W sensie, co? Nie wiem czasami, co ja gadam, naprawdę. Zium. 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 No i, i uwaga, czy wbiłem misję? Proszę. Jest, dobra, otworzę. Otwieramy. I uwaga. Mówiłem. No i właśnie takie monetki. O nie. Kurde. A więc to było na tyle w dzisiejszym odcineczku z Brawl Stars. Mam nadzieję, że mnie nie będziecie hejtować. Mam nadzieję, że się podobało. A więc żegnamy się i siema!